Cześć, przychodzimy do Was z ostatnim filmem z serii przygotowania do podróży. Pokażemy Wam, jak wygląda sprawa lotów, wiz, ubezpieczeń, a co najważniejsze, pakowanie. Myślę, że to jest bardzo interesujący aspekt, dlatego zapraszamy do oglądania.
Ja za to poopowiadam Wam troszeczkę o lotach, ponieważ tą kwestią głównie ja się zajmuję i tu mam dość sporo do powiedzenia. Dobra, najpierw opowiem o tym, jak wyszukuję połączenia, gdzie je wszystkie szukam. Dobra, najpierw trzeba wiedzieć, że my będziemy lecieli z Dubaju, bo z Dubaju to jest ogólnie taka, można powiedzieć, baza przesiadkowa całego wschodu, całej Azji. Jest to taka wręcz globalna stacja przesiadkowa, więc w naszym przypadku my na początku ruszamy do Budapesztu i z Budapesztu lecimy do Dubaju. Ale zacznijmy od samego Dubaju, że stamtąd będziemy lecieli. No to mamy z Dubaj lecimy w naszym przypadku do Katmandu. I ja się zajmuję właśnie tu poszukiwankiem sobie na cały miesiąc, na wrzesień. I klikam o. I na ten momencik, jak teraz szukamy, to na przykład można sobie przykładowo znaleźć na wrzesień, dajmy na to, nie wiem, jak my lecimy tutaj, ale weźmy jako Polak, to weźmy najtańsze, no to gdzieś tutaj przykładowo, nie? No i te sloty w jedną stronę, bo my lecimy wszędzie w jedną stronę. I tutaj najtańsze pokazuje, że jest to połączenie Salms Air. Tylko ja w tym przypadku zawsze patrzę, można powiedzieć, opinię o danej linii lotniczej. Zawsze na Google'ach i bardzo dużo śledzę na innych forach, co od niej mówią. My lecimy tą Jazeerą, bo Jazeerą lecimy w przesiadce w Kuwejcie, ponieważ ma stosunkowo dobre opinie. I co najważniejsze, wszędzie jest wliczony bagaż rejestrowany. Tak. Nasz plan podróży zawiera wiele połączeń. I właśnie my wszystkie wyszukujemy na Skyscannerze też, żeby wiele krajów oczywiście po drodze odwiedzić. Też, żebyśmy oczywiście nie zbankrutowali, wiadomo o co chodzi. I Skyscanner nigdy przez to, to taka ważna uwaga, ja przez to nigdy nie kupuję biletów, ponieważ uważam, że pośrednicze strony często mogą zawieść, jak coś się złego stanie i to ważna uwaga, to wtedy dajmy na to jak w Bookingu. Booking sam przez siebie, mimo że jest pośrednikiem, to on ma jeszcze jedną stronę, przez którą pośredniczy, w wyniku czego jak coś się stanie, będzie lot przesunięty, to dojdzie do tego, że Booking będzie miał was w dupie i wam nie odda za to hajs, ponieważ on weźmie za to odpowiedzialność na tamtego przewoźnika kolejnego, od którego on czerpie tę usługę. Dlatego najlepiej, to jest najważniejsze, zobaczyć, z jakiej linii będziemy konkretnie lecieli i kupić to przez aplikację danej linii bądź przez ich stronę. Dobra, i tak jak wspominałem, z Dubaju do Katmandu będziemy lecieli Jazeera Airways. Tam jeszcze później pokażę aplikację dokładnie, jak my to tam kupowaliśmy. I dalej, będąc już w Katmandu, bo spędzimy tam około miesiąc, to w październiku będziemy lecieli na ten moment najprawdopodobniej stamtąd do Kuala Lumpur. I Kuala Lumpur też posiada, można powiedzieć, połączenie z ich lokalną linią lotniczą. Jest to bodajże Nepal Airlines, ale mogę się mylić i my tam znaleźliśmy gdzieś połączenie, które jest za 947 zł. To możemy się teraz przyjrzeć temu połączeniu. Dobra, no to tutaj wygląda sytuacja tak. Właśnie jest to Nepal Airlines i mamy tutaj bezpośrednie połączenie. Wynosi około 950 zł, ale wiadomo, ceny mogą się zmieniać bardzo, zwłaszcza kiedy jest to około tydzień, 2 tygodnie przed, że może być nawet czasami drożej, ale zazwyczaj też jest taniej, bo to są takie mniej popularne połączenia, żeby ktoś z Nepalu latał akurat tutaj, to myślę, że nie będzie z tym problemu. No zresztą wiadomo, czas pokaże, nie? I tu wiadomo, mamy zestaw przewoźników. Ja osobiście nie polecam przez żaden z tych rezerwować, tylko wejść bezpośrednio na stronę Nepal Airlines, co zaraz pokażę.
A do Kuala Lumpur lecimy dlatego, iż w Malezji będziemy starali się dostać na Borneo, czyli do dżungli w końcu. Nasze marzenie się spełni.
No to tak jak widzicie, tutaj mamy wylot 11 października, jest to 20:40, to jest ciągle jeszcze na Skyscannerze. I teraz wchodzimy właśnie na główną stronę przewoźnika, już tutaj zrobiłem wcześniej całą akcję i mamy tutaj najtańsze loty, wszystkie są w okolicy 31 566 nepalskich rupii, nie? I znajdźmy tutaj ten lot, o, to jest dokładnie ten, od 20:40 do 3:25 i jest to najlepsza oferta ekonomiczna i co najważniejsze, jest tu bagaż rejestrowany do 30 kg wliczony w cenę. I patrzymy sobie, ile to wynosi na polskiej, to jest 972 zł. Więc można powiedzieć, mamy to praktycznie z niewielką różnicą jak tutaj, gdzie tutaj mamy pewną gwarancję, że jak coś się stanie, to można się spokojnie porozumieć z przewoźnikiem, nie? Dlatego pod tym względem to naprawdę na spokojnie i moim zdaniem jest to najlepsza opcja w odróżnieniu od kupowania przez jakichś pośredników. I następnie, tak jak Kamila wspomniała, będziemy w Kuala Lumpur, ale tam nie będziemy za długo, gdyż nie jesteśmy specjalnymi miłośnikami turystyki miejskiej, dlatego tam spędzimy może, nie wiem, dzień, góra dwa. I stamtąd lecimy wtedy do Kota Kinabalu, a Kota Kinabalu jest to największe miasto, stolica prowincji Sabah w Malezji i tam będziemy sobie lądowali i będziemy, można powiedzieć, szwendać się po lasach Borneo i tak naprawdę szukali sensu życia. <laughs> Z Kota Kinabalu będziemy potem się już kierowali w stronę Indonezji z malezyjskich rejonów, więc z tego powodu będziemy robili krótką przesiadkę w Singapurze i stamtąd, z Singapuru, będziemy już lecieli od razu do Bali.
Nie jestem jeszcze pewien na ten moment, czy linia, która oferuje przelot pomiędzy, znaczy międzymalezyjski ten przelot, czyli właśnie ze stolicy na Borneo i z Borneo tam do Singapuru, czy ona ma jeszcze rejestrowany w cenie, no ale o tym będziemy na bieżąco informowali. Też w trakcie podróży dużo będziemy mówili o lotach, jak to wyszło w praktyce w porównaniu do teorii, o której aktualnie teraz mówimy. No i stamtąd w końcu nasza destynacja to będzie na Bali z Singapuru. Bo można powiedzieć, że z samego Borneo bezpośrednio nie ma niestety fajnego połączenia. I ceny, jak widzicie, tutaj już jest fajne to, że jak się pokona te najgorsze bariery, czyli właśnie Nepal i Nepal właśnie już do Malezji, to te wszystkie ceny już zaczynają się robić śmieszne, nie? Takie 300, 200, 200, 300 zł i one już będą takie jednolite. Tak naprawdę gdybyśmy minęli Nepal i polecieli na przykład od razu do Bangkoku, to wszystkie ceny byłyby jeszcze tańsze, tylko no nie oszukujmy się, nie zobaczyć Nepalu, jak już będziemy prawie że po drodze. No, a jeśli chodzi o same Bali, no to tam zastanawiamy się jeszcze na ten moment, czy stamtąd wybierzemy się jeszcze do Jawy. To jest też taka wyspa, która jest na południe od Bali. Jest tam stolica Jawa, na której znajduje się stolica Indonezji, Dżakarta. I tam się zastanawiamy, czy jeszcze spędzimy sobie z 2 tygodnie, ponieważ jest tam bardzo kuszący trip wokół wulkanów. Bardzo interesujący trekking, aczkolwiek słyszałem trochę opinii, czytałem tutaj jakieś tam cuda, że problem jest taki, że jest bardzo dużo naciągaczy, przede wszystkim na dworcach autobusowych, którzy chcą, można powiedzieć, z nas powyciągać najwięcej <laughs> naszych, można powiedzieć, oszczędności, tylko że szkopuł wygląda tak, że może i nie są to duże sumy, ale sam fakt bycia oszukanym nie należy do najprzyjemniejszych uczuć, a tym bardziej, że wielka gromada naciągaczy może zrobić kółko wokół ciebie i będą wszyscy próbowali wręcz mega nachalnością od ciebie to wyciągnąć, a takich sytuacji wiadomo, że staramy się unikać, aczkolwiek jak to wyjdzie, to zobaczymy. No to z Bali będziemy lecieli na nasz taki główny target, czyli właśnie jest to później właśnie okolice Azji Południowo-Wschodniej, czyli no wiadomo, oczywiście Tajlandia, Wietnam, Kambodża. I tu już o lotach nie ma za bardzo co mówić, bo to jest na podobnej zasadzie jak tutaj, tylko że granice tam podobno są dość zawiłe i będziemy się poruszali z na przykład, dajmy na to, z Bangkoku do Hanoi też jakimś lokalnym samolotem i tak samo z Hanoi do jakiegoś tam miasta w Kambodży też będziemy się w taki sam sposób poruszali. Teraz można powiedzieć jeszcze o ciekawym aspekcie, czyli samym powrocie. Jeżeli chodzi o powrót, to tutaj sytuacja wygląda tak, że przykładowo dałem na marzec i tutaj warto się zastanowić nad lokalnymi lotniskami, którym jest Berlin albo Oslo, a Bangkok jest świetnie połączony z wieloma miejscami na świecie i daliśmy sobie przykładowo bezpośredni do Oslo i stamtąd już mamy bardzo fajne połączenie za około 1300 zł. Jest to jakaś Norse Atlantic Airways, to jest jakaś nowa norweska sieć, trochę o niej czytałem i takie ma dość spoko opinie, no wiadomo, szału tam nie będzie i dubajskich standardów, bo to jest po prostu dostać się najtańszym kosztem.
Aczkolwiek jak jest to 13 godzin podróży i znajdziemy się już w Oslo, a stamtąd do Polski to rzut baretem, to myślę, że to już będzie wielki sukces. Więc jeżeli chodzi o aspekt taki, dlaczego my lecimy taką zawiłą drogą, że zamiast z Nepalu od razu do Bangkoku i stamtąd od razu do Indonezji, gdzie to będzie taka prosta linia, tylko my lecimy takim, można powiedzieć, na mapie geograficznej śmieszną zawiłą drogą, że stąd lecimy tu i stąd dopiero tutaj, to powód jest prosty. Chodzi o porę suchą i porę deszczową. My jak się znajdziemy w rejonach Indonezji i Malezji, to będzie już taki przełom pomiędzy porą suchą i mokrą, więc nie będziemy mieli wiele czasu, żeby tam posiedzieć. A jak stamtąd ruszymy już do Azji Południowo-Wschodniej, to tam się rozpocznie akurat pora sucha w rejonach Tajlandii, a pora mokra już się w pełni rozpocznie w okolicach Indonezji. I mamy od okolicy grudnia do lutego największą nawałnicę, a w listopadzie już tak się też zaczyna dziać nieźle, ale październik to jest taki okres przejściowy, z którego jest jak najlepiej w miarę możliwości korzystać.
Kolejnym bardzo ważnym aspektem, jeżeli chodzi o podróż, czy to w Europie, czy to w Azji, Ameryce, Afryce, wszędzie jest ubezpieczenie. Do tej pory oferowali nam ubezpieczenia z różnych firm, wchodząc po prostu w wyszukiwarkę. I zazwyczaj w Europie, gdy byliśmy, czy też na przykład w Jordanii, wszystko robiliśmy przez internet. Natomiast w tamtych krajach wiem, że wygląda to troszeczkę inaczej. Jak my to robimy? Po prostu niedługo będziemy kontaktować się ze znajomą Michała, która opowie nam dokładnie o tym, jak to wygląda, więc będziemy Wam na bieżąco opowiadać o ubezpieczeniach w podróży, jak to wygląda w danym miejscu, w danym państwie, gdyż na 100% jednak są to troszeczkę dalsze rejony i myślę, że może to wyglądać z lekka inaczej. Kolejny aspekt to wizy.
Zacznijmy oczywiście najpierw od wizy w Dubaju, w którym będziemy. No w Dubaju to nie ma wiele filozofii, tam nic się nie płaci, dostajesz na miejscu tak zwany visa on arrival, czyli dostaniesz po prostu podbitkę na miejscu i tyle z tematu. Teraz Wam opowiem jeszcze o wizach nepalskich, bo one są troszeczkę już bardziej skomplikowane niż te wizy w Dubaju. Na samym początku mamy dwa rodzaje wizy, w jaki sposób możemy to dostać. Pierwsza to jest e-wiza. E-wiza to jest wiadomo, załatwiana przez ambasadę albo przez jakieś agencje pośredniczące w tym. A druga to jest oczywiście to jest on arrival tak zwana, czyli oczywiście lądujemy w danym kraju i tam w przejściu granicznym na lotnisku dostajemy już konkretną wizę, o którą ubiegamy. My będziemy obiegali oczywiście o wizę turystyczną i mamy, można powiedzieć, trzy, nie tyle co rodzaje, tylko mamy trzy możliwe okresy, w której możemy przebywać w Nepalu, jeśli chodzi o dni. Pierwszy to mamy wizę 15-dniową. Wiza 15-dniowa kosztuje $25. W mojej opinii ona się tak średnio opłaca, bo co się w 15 dni zobaczy, a tym bardziej jak to jest jeszcze kraj himalajski, gdzie jest wiele pięknych szlaków do zwiedzania, wiadomo. Druga to jest 30-dniowa i ona kosztuje $40 i w mojej opinii jest Tak w naszym przypadku najbardziej opłacalna, gdyż my poświęcimy około miesiąc właśnie na Nepal wraz ze stolicą, okolicznymi jakimiś miejscami, no i wiadomo, szlakiem Annapurna. Trzecia to jest bezpośrednio, kiedy chce się tam, no wiadomo, dużo czasu spędzić, głównie góry, wszystko i cała wyprawa skupia się wokół Nepalu. To jest wiza 90-dniowa i ona kosztuje już no 100 dolarów, no to wiadomo, już to jest troszeczkę wyższy koszt, ale z mojej opinii i tak uważam, że te ceny nie są naprawdę złe. Następnym w naszej podróży jest Malezja, jak już mówiliśmy, Kuala Lumpur, Kota Kinabalu i Borneo. Tam sprawa jest akurat bardzo prosta i przyjemna dla nas, ponieważ obywatele Polski, jak są poniżej 90 dniów na terenie kraju, no to nie, całe szczęście nie potrzebują wizy, więc tutaj sytuacja jest prosta i darmowa, więc bardzo miło. Indonezja, czyli Bali, Jawa, te wszystkie ciekawe tropikalne rejony. Od 2022 roku, od kwietnia jest sytuacja o tyle uproszczona, że lądując na lotnisku, niezależnie w jakim mieście w Indonezji, już dostaniemy tam wizę, za którą będziemy musieli zapłacić około 500 tysięcy indonezyjskich rupii, czyli jest to gdzieś około między 120 a 140 polskich złotówek. Wiza ta jest ważna około 30 dni. W przypadku wizy do Tajlandii to tutaj dużo nie będę się wypowiadał, bo sam dokładnie nie wiem, ile będziemy, aczkolwiek fajne jest to, że wizy do 30 dni nie są wymagane, więc tutaj jest ogólnie bardzo przyjemnie na ten temat. Najbardziej skomplikowaną wizą z tych wszystkich na ten moment jest wiza do Wietnamu, bo tutaj poza tym, że jej na lotnisku nie można kupować, to ją trzeba wcześniej przez internet ogarniać, czyli e-wizę tak zwaną. I tutaj jeszcze sam dokładnie nie wiem, jak to będziemy robili, bo są też jakieś agencje pośredniczące w tym, tylko wiadomo, oni to bardzo często szukają łatwego zarobku w języku polskim, a jest tu coś na MSZ Polska, jest jakiś link odnośnie tego, jak to zrobić, z tego co widziałem, więc tutaj będę temat ogarniał, więc tutaj to na bieżąco jeszcze będziemy informowali, jak to wygląda. W przypadku wizyty w Królestwie Kambodży sytuacja wygląda tak, że podobno już można wizę lotniskową tam ogarnąć w najważniejszych miastach kraju. Wiza ta kosztuje, z tego co tutaj widzę, około $40, jest ona na 30 dni, lecz też jest chyba najbardziej zalecane, żeby zrobić to przez stronę, którą oni podają w linku, też MSZ, i ta strona, na niej można wyrobić właśnie e-wizę i będziemy na niej też robili, więc kwestia ogólnie wszystkich krajów Azji Południowo-Wschodniej to będzie jeszcze bardziej na bieżąco mówiona, bo tutaj wizy są poza Tajlandią troszeczkę trudniejsze.